Witam Państwa. W dzisiejszej prezentacji przedstawimy po raz kolejny praktyczne wykorzystanie formacji 1, 2, 3 i Hakarosa na rynku. Dla odmiany dzisiaj skoncentrujemy się na wyższej perspektywie czasowej. Będą to bary dzienne, konkretnie będziemy mieli do czynienia z rynkiem euro-dolara. Co widzimy na wykresie? Widzimy dwa dość znaczące swingi. Pierwszy w dół, kolejny do góry. Co w takim przypadku można zrobić? Ktoś może powiedzieć, że oczywiście wtedy, gdy widzimy, że ten nowy trend zaczyna się rozwijać, należy w niego wejść i trzymać go tak długo, jak to tylko możliwe. Praktyka pokazuje, że o rozwinięciu się nowego trendu dowiadujemy się jednak za późno. Wyobraźmy sobie, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu. Mamy wyraźny trend. Próba wejścia na rynek w tym miejscu jest obarczona dość dużym ryzykiem. Jakiekolwiek bowiem większa korekta prędzej czy później wyrzuci nas z rynku. Warto jest więc poczekać na korektę i na jej zakończeniu w taki istniejący trend spróbować wejść. Przyjrzyjmy się, jak rynek się rozwijał. Jak widzimy, taka korekta właśnie się zaczęła. Kiedy się skończy, tego nie wiemy. Spróbujmy więc do tego wykorzystać układ 1, 2, 3. Widzimy potencjalną jedynkę, potencjalną dwójkę. Dwójka zostaje potwierdzona. Jednak ten kolejny bar to zanegowanie zarówno jedynki, jak i dwójki. Rynek przebija się dołem. Co wykres pokazuje dalej? Tworzy nam się po raz kolejny potencjalna jedynka, po chwili potencjalna dwójka, która zostaje potwierdzona. Widzimy również punkt trzeci formacji 1, 2, 3. Co jest jednak problemem w przypadku tego układu? Potencjalny poziom wejścia znajdowałby się na wybiciu z bara oznaczonego trójką. Niestety do pierwszych take profitów jest stosunkowo blisko i nie będziemy mieć dobrej relacji stop lossu do take profitu. Co w związku z tym należy zrobić? Naturalnie poczekać do momentu, aż rynek pokaże nam inny sygnał do zajęcia pozycji. Spójrzmy, co na rynku dzieje się dalej. Widzimy Hakrosa i potencjalnie dobre miejsce do wejścia w istniejącym trendzie. Jak widać, rynek wybił się z poziomu Hakarosa. Nasz stop loss ustawilibyśmy na poziomie minimum bara wybiciowego. Jak widać, miejsce potencjalnego take profitu to ostatnie szczyty w poprzednim trendzie. Relacja stop lossu do take profitu jest zatem przyzwoita. Zobaczmy, jak rozwijał się nasz trend. Jak widzimy, trend dość gładko idzie do góry. Widzimy, że po chwili osiągnęliśmy nasz szczyt. Ci, którzy lubią podążać za trendem, będą prowadzili swoją pozycję aż do odwrócenia trendu, który jak widać miał jeszcze kilka tików do zaoferowania.
Jak widzimy, formacja 1, 2, 3 oraz H-Crossa sprawdzają się dobrze nie tylko w krótkich perspektywach, tak jak pokazywaliśmy to tydzień temu, ale także na barach dziennych. To, co różni bary dzienne od barów np. 5-minutowych, to wielkość potencjalnego zysku lub straty. Niewątpliwie nasze stop lossy i take profity na piątkach lub dziesiątkach są zdecydowanie krótsze. Istotnym plusem w przypadku wyższej perspektywy jest dużo mniejszy szum. Zachęcam do patrzenia na wykresy dzienne lub nawet tygodniowe, tak aby mieć przejrzysty obraz rynku. Tych, którzy m.in. chcieliby dowiedzieć się, jak omawiane formacje się tworzą na wykresie oraz jak je stosować, odsyłam do działu Nasze filmy. Znajdą tam Państwo wiele przydatnych informacji.